Dzisiaj w dniu pożegnania witam wszystkich zebranych, przybyłych do nas tutaj naszych rodziców kochanych.
Paną de, panią dyrektor, pana wójta i nauczycielki, co miały z nami kłopot wielki.
Panią Joję, fotografa i innych gości. Dzisiaj mamy w naszych sercach wiele radości.
Skończyły się figle, skończyły swawole, żegnaj dziś nasze kochane przedszkole.
Mamy także trudną sprawę, jak pożegnać naszą salę i się rozstać z zabawkami, kolegami i paniami.
Dziękujemy naszej pani, że codziennie była z nami, że uczyła wierszyk bajek, uczyć czym się najeść.
Dziękujemy wszystkim stołom, ławkom, wszystkim kotom i zabawkom, wszystkim książkom z obrazkami, że wciąż były razem z nami.
Za te słowa dobre, miłe, za cierpliwość ponad siłę, za uwagi słowa złote i ciężką tę robotę.
Dzisiaj wszyscy tu stajemy i za wszystko dziękujemy.
Na dalszą drogę życia biorę trzy czarodziejskie słowa. Proszę, przepraszam, dziękuję i w sercu je zachowam.
Dzień dobry, do widzenia. Obce mi nie będzie. Dni spędzone w zalówce wspominać będę wszędzie.
Dla was chcemy tańczyć, śpiewać, dla was mówić wiersze. Chcemy pozostawić po nas wspomnienia najweselsze.
Brat wędruje ciągle przez cały świat. Słoneczko do nas woła za chór, a wraz z słoneczkiem woła nasz chór. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię.
Kiedy do przedszkola chodziliśmy, wiele ciekawych rzeczy poznaliśmy. Nasza pani bardzo się starała, dużo wiedzy nam przekazała. Słowa nie jest od parady, służyć ci musi dalej. Dbaj więc o nią i osłaniaj, kiedy słońce pali. Ochraniaj kremami z filtrem swoją skórę z upału, żeby się nie poparzył, nie wykraczek ciało.
W obcych nie zjadaj, słońce uważaj.
Jagody nieznane, gdy zobaczysz w bosek, nie zrywaj, nie zjadaj, bo zatruć się możesz.
Biegać boso jest przyjemnie, a je was najada. Idąc na wycieczkę pieszo, dobre buty wkładaj.
Z rodziną najlepiej spędzaj wolne chwile. Nie rozmawiaj nieznajomymi, jeśli życie ci miłe. Jak należy postępować, dobrze wiemy, bo bezpieczne wakacje mieć chcemy. Niech żyją wakacje, niech żyje pole i las, i niebo, i słońce, wolny, swobodny czas. Pojedzie z nami piłka i kajak, i skakanka. Będziemy grać w siatkówkę od samiutkiego ranka. Gorące złote słońce Na ciemno nas opali, w srebrzystej bystrej rzece będziemy się kąpali. Niech żyją wakacje, niech żyje pole i las, i niebo, i słońce, wolny, swobodny czas.
Dziś pożegnać się trzeba, więc przytulam cię czule. Czemu oczy mam mokre, ja nie płaczę w ogóle.
Jedną łezką pożegnam ukochane przedszkole. Może znów się spotkamy, ale tym razem w szkole.
Wczoraj jeszcze maluszki, dzisiaj dumne starsaki. Jak ten czas szybko płynie, idź se mienia dzieciaki.
Wynieśliśmy z przedszkola dobrych wspomnień tysiące, będą grzały jesienią nasze serca jak słońce.
Wczoraj jeszcze maluszki, dzisiaj dumne starsaki, już żegnamy przedszkole, żeby polecieć jak ptaki.
Na otwarte przestrzenie wiedzy i edukacji, lecz im dzwonek zadzwoni, cieszmy się z tych wakacji.
Gdy lato nadchodzi, żegnamy się z wami, kochane zabawki z przedszkolnych sal. Książeczki i piłki, auta i lalki, zaczekajcie na nas, wrócimy tam. Lato, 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 słońce nas ogrzewa, jemy pyszne lody, nic więcej nie trzeba. Lato, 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 góry, morze, las, kochamy wakacje, to wspaniały czas. Ruszamy nad morze, bierzemy łopatkę, do kosza wkładamy napoje i koc. Na plaży robimy z rodzicami zamek, piasek pod nogami, to jest to. Lato, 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 słońce nas ogrzewa, jemy pyszne lody, nic więcej nie trzeba. Lato, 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 góry, morze, las, kochamy wakacje, to wspaniały czas. Po górach przyjemnie jest maszerować, po Podziwiać widoki, zwierzęta i las. A kiedy jesteśmy zmęczeni wędrówką, tata na barana poniesie nas. Lato, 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 słońce nas ogrzewa, jemy pyszne lody, nic więcej nie trzeba. Lato, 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 góry, morze, las. Kochamy wakacje, to wspaniały czas. Lato, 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 słońce nas ogrzewa, jemy pyszne lody, nic więcej nie trzeba. Lato, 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 góry, morze, las. Kochamy wakacje, to wspaniały czas.